Dzień dobry, bardzo miło pana widzieć. Jaka atmosfera panuje w Operze Leśnej?
Cześć, no wiesz co, tu zawsze jest fajnie i to naprawdę bez żadnej wazeliny, tu jest fajnie, to jest piękne miejsce, grywaliśmy wielokrotnie, na tym festiwalu chyba pięciokrotnie. No to jest piękny, piękny obiekt. Ja w ogóle mam miętę do Trójmiasta, bo to jeździłem jeszcze jako dzieciak po prostu z rodzicami na wczasy w latach <laughs> 70., jak byłem taki. Lubię po prostu Sopot, lubię Gdańsk, lubię Gdynię. Tu jest piękne miejsce i tu jest naprawdę, pasuje taki festiwal do właśnie takiego momentu jak maj, czerwiec. Jest naprawdę spoko.
Dziś miałem okazję zobaczyć pana Wikipedię. No, dość dużo pan zrobił, dorobek artystyczny robi wrażenie. Ile razy pan pomyślał sobie o zakończeniu kariery? Żeby się przebranżowić, iść gdzieś w bok i rzucić scenę?
Wiesz co, wielokrotnie, zresztą T.Love miał przerwę pięcioletnią od 2017 do 2022. Wróciliśmy potem po latach na naszą 40. Zespół odniósł sukces, ja odniosłem sukces, jestem osobą znaną, rozpoznawalną. Mamy na koncie dużo hitów i piosenek, które zna cała Polska. Jest to wielki sukces, że żyjemy, że jesteśmy żywi, <laughs> że się nie pozabijaliśmy, że po prostu możemy ze sobą rozmawiać, bo w starych grupach często tak jest, że są po prostu same boksy. No słuchaj, dorobek jest, bo to oprócz tego, że kapela była imprezowo mocna, to jednak pracowaliśmy ciężko. Ale masz rację, wiesz co, no momenty były i cały czas, no momenty były i to wiesz, ja jestem człowiekiem, który ma refleksję i to jest trudny temat, ale z drugiej strony to jest coś, co po prostu potrafię robić najlepiej. Nawet z Kazikiem Staszewskim, z którym się przyjaźnie rozmawialiśmy niedawno na ten temat. Nawet dzisiaj mi napisał SMS-a. Mówi: Munio, Munio, to chyba świetne, że możemy ciągle to robić i są ludzie, którzy nas chcą słuchać. I to jest naprawdę bardzo dobry tekst. Nie to, że specjalnie dla tego wywiadu, tylko jak teraz gadamy, to powiem, bo to naprawdę dzisiaj się rano działo live. No jesteśmy, można powiedzieć, muzycy, którzy odnieśli sukces, w pewnym sensie uprzywilejowani, ale to nie chodzi o jakieś gwiazdorstwo, tylko chodzi o to, że grasz swoją muzykę, płacą ci za to i ludzie cię kochają. Ale z drugiej strony, no tak myślę sobie, że fajnie by było znaleźć jeszcze jakieś hobby, chociaż całe życie jestem z muzyką i nawet gadam tak z przyjaciółmi, z kolegami z zespołu.
Mhm.
Słuchajcie chłopaki, no mam 6 dych, ale to nie chodzi o to, bo ci najwięksi grają, nie wiem, Rolling Stonesi grają, a Jagger ma 8 dych. No to wiele zespołów po prostu, bo rock and roll jest już starym dziadkiem, ale grają ciągle i właściwie wszyscy grają. To jest temat naprawdę, który mnie, wiesz, nurtuje i myślałem o tym już wielokrotnie i właściwie cały czas jakoś myślę. Ale z drugiej strony, wiesz, no trudno o tym mówić, bo to całe moje życie. T.Love i najstarsze moje dziecko, pisanie piosenek.
Może być pana nie słychać.
Ale myślałem o tym. No,
Czyli w takich momentach, jak brakowało panu czasu i pasji? O to chodziło.
powiem szczerze, że no pasja jest jedna od lat, czyli muzyka.
Mhm.
Ale tak powiem szczerze, że fajnie by było znaleźć sobie jakąś inną pasję.
To mam ostatnie pytanie, bo tam już każą nam kończyć, bo zaraz idzie pan na scenę. A kto najbardziej ucierpiał na pana karierze? Bo niektórzy artyści mówią, że na przykład rodzina, bo musieli jeździć im tutaj, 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 że te relacje rodzinne. A jak to jest u pana? Udało się to pogodzić, czy było jakoś tam nadszarpnięte?
No, żonę mam mądrą, więc wytrzymała z takim głupkiem jak ja bardzo wiele lat, 37, gdyby nie ona, bo jesteśmy przyjaciółmi przede wszystkim, a co w związku jest chyba bardzo ważne, bo oprócz fascynacji cielesnej, jakichś takich spraw jak zakochanie, jak jesteś z kimś długo w związku, to musisz być przyjacielem. Gdyby nie ona, to bym chyba nie nagrał tych wszystkich płyt, no bo miałem wsparcie, no mam już dorosłe dzieci. Moja córka za tydzień bierze ślub, więc jak tylko stąd wrócę, to jest dużo roboty. Syn ma 33 lata. Myślę, że skrzywdziłem wiele osób, bo nie da się nie skrzywdzić w takiej branży jak show biznes. Wszyscy się pchają do show biznesu, wszyscy mówią dookoła, każdy chce być kimś, nikt nie mówi o tym, o niebezpieczeństwie tego zawodu, bo jest niebezpieczny.
Mhm.
Wiele pokus, mnóstwo pokus. Dziewczyny się uśmiechają, koledzy klepią po prostu po plecach. Dostępność jest używek wszystkiego bardzo po prostu powszechna. Nie będę tutaj nikogo nauczał, bo każdy żyje jak chce. Myślę, że wiesz, jak to człowiek w życiu, no jednych krzywdzi, drugich po prostu... I u mnie jest taka sinusoida, drugim daje miłość.
Mhm.
I tak jak każdy, wiesz, myślę, że takich mega, mega takich negatywnych wibracji po sobie nie zostawiłem, bo z kolegów 30 osób się mniej więcej przez T.Love przewaliło i można powiedzieć, że z każdym mam dobre relacje.
Dobrą relację. Ślub córki, jak pan się czuje przed ślubem córki, który za tydzień?
No wiesz, no to jest naprawdę dużo roboty, tym bardziej, że jej przyszły mąż, chłopak w tej chwili jest Włochem, więc przyjedzie bardzo duża rodzina z Włoch, jak to Włosi. Trzeba się tym wszystkim zająć. No wiesz, no jestem podekscytowany, ale ona jeszcze bardziej.
Czyli odpowiedzialność trochę po państwa stronie, bo ślub w Polsce, więc państwo muszą to tak bardziej zorganizować.
No tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Nie zabieram czasu, musi pan lecieć na scenę. Dziękuję bardzo za miłą rozmowę. Wszystkiego dobrego.